I tu mnie zablokowało tak, że mnie normalnie gul skoczył. I normalnie teraz zjeżdżam i nic. I nie zdążę go zabić, no fajnie.
No, zobaczę później.
I mnie szlag trafiło. I ze złości strzeliłem do swojego. Lombard, nie mówię do ciebie.
Mhm.
Proszę, do swojego strzelę teraz. Ze złości. Bo mnie normalnie już całkowicie wnerwili.
Ciekawe, czy dodadzą takie coś jak nurkowanie.
Tak, ja idiota, a mnie wkurzyli inni. Fajnie, a ja idiota. Tak, team killer, no może być, fajnie. Ale to z winy w ogóle czegoś, co nie miało prawa bytu. Tak, zablokowała mnie górka. O, Polska kurwa, fajnie.